Krajów. Piękna, malownicza wieś. Mieszka w niej czterech rolników.
Dzień dobry, ja nazywam się Kuba. Mam 50 hektarów. Hoduję krowę i kury. Krów sztuk 30, kur sztuk 40. Dobra, panie, ja lecę, bo żniwo idą, a pogoda nie za dobra. Cześć.
Witam, mam na imię Marcin. O, mam hektar ziemi. Co tam mówić więcej? Trzydziestka, Zetor tam stoi. Jeszcze sieczkarnię posiadam. No i co? Zaraz będę przyczepy ogarniał na żniwa. Ale to wszystko, bo przepraszam, świnie wzywają. Witam, mam na imię Paweł. Mam 6 hektarów ziemi. Hoduję świnie i kury. Mam jeden ciągnik, mianowicie trzydziestkę. Ale to już koniec, bo kury wzywają.
Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z serii Rolnicy z Krajowa. Jak widzicie, Fędzior już stoi, odpalony. Na nowa prasa, no nie taka nowa. Kuźwa, pieprzony nos. No, jestem oczywiście podchorowany, belki, jadę sprzedać wszystkie łowijane. O, chyba kosmici lądują gdzieś. Zobaczcie, widzę, jaka długa linia zielona z kosmosu. Chyba kosmici lądują. Dobra, siądę do Fenda. Kurde, zimno na tym podwórku jest, 17 stopni, a na krótko ubrany. No jakie tam krótko, no na krótko. Szybę sobie zamknę. I wyjadę trochę sobie, widzowie. Zobaczę, czy nic nie jedzie, kuźwa, bo nie taki ruch jest, widzicie, wczoraj. O, coś jedzie. O kuźwa. Dobra, ja tam lawetą jadę. O kuźwa, ale było blisko. Dobra. No dobra, teraz tam pojadę koło sąsiadów, nie? Nie, tam sobie koło sąsiadów pojadę. Nie chcę się jechać tą drogą. Pojadę se dłuższą drogą. Szczerze, to sobie chyba pojadę dłuższą drogą. Kuźwa, ale ten fędzior idzie, ty. Tam prowadzą dwie drogi, a ja często tą drogą jeżdżę. Rzadko kiedy tam tą drogą jeżdżę. Raz tam nawigacja ta poprowadziła, to mnie w las wyprowadziła. Potem musiałem cofać z tą przyczepą. Działa wokoło ciebie i weź tu jedź. Hamuje ta laweta coś? Popijam sobie kawkę z rana.
Do sąsiadów, czy tam ktoś wyszedł i podpytać się, gdzie to. Minę bokiem, a światełka zapalę właśnie, widzowie. Tu światełków nie ma w tej przyczepie, więc no. Ale jest ten kwadrat, znaczy trójkąt. Kuźwa, pieprzony nos. Jeszcze dzisiaj będzie... O! Widzicie tu. Kurde. Zastawił się tą ciężarówką i weź tu teraz przejedź. Kuźwa.
Panie, może gdzie indziej rozładujemy to. Bo tu ciągniki jeżdżą, ci traktory jeżdżą, znaczy no te samochody jeżdżą.
Kurna!
Nie wiem.
To gdzie mam pojechać?
Kuźwa, to co sąsiadów?
Może panie na sklep może pojedziemy, co?
Nie wiem, może. Ty.
No Holland stoi.
Dobra, panie, jedź za mną. Ja wiem gdzie.
Ledwo, ledwo się przycisłem. Zadzwonię do Marcinka, muszę coś go spytać. Kurna. Kuźwa, jedziesz pod te... Jedziesz tak czy nie? Kuźwa.
Halo, co?
Halo, halo.
A co tam?
No słuchaj, ty wiesz, że sąsiadów jakieś nowe nabytki przyjechały?
Nie wiem, nie interesuje mnie to.
A co ty taki? Jak smutny jak dupa po kebabie.
O, no, słuchaj, coś mnie lekko dzisiaj przepaliło, także wiesz.
A.
Wczoraj żem jechał z bratem na kebaba i widzisz.
A. Sraczki nie było?
No właśnie dzisiaj coś mi się stanęło.
A. Ty słuchaj, ty tam pole tam za tobą, to tam mam cały czas aktualne?
No.
Dobra. Dobra, to elo.
O, też.
No, elo. Jedziemy, widzowie. Na skup. Jedziemy sprzedać te belki, bo trzeba się dorobić, bo trzeba kredyt spłacić. 65 tysięcy kredytu mam. Zaciągłem się trochę. W długi popadłem. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Znaczy no, do skupu. Kuźwa, kto tu tak jechał? O, chyba na ręcznym jechał, bo zobaczcie, widzę, jakie ślady tu są. Ło, kuźwa, kogo to belki tutaj leżą? Jakieś belki tu dwie leżą. Ja zabiorę sobie je chyba na pół, albo... Oczekujcie, widzowie, coś tu się... Coś tu się... No więc wezmę jedną i sprzedam tam może. Jak przyjmę. Tu dwie belki leżą, no co? Co zabiorę, to moje, nie? Jadymy. Jeszcze druga leży, będzie trzeba ją... Zapamiętaj, to widzę, że ja muszę ją wziąć.
Radio sobie Maryję puszczę.
Miksuje dla was DJ Kamsu, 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 Kamsu.
Ale idzie ten fędzior. Wyprzedać ty czy nie? Bo nie wiem, czy ci zjeżdżać czy nie. Zaraz ci zjeżdżę i masz mnie wyprzedzić, jak nie podziękujesz, to w dupę sobie wsadź ten samochód. Ech. Kawka z rana jak śmietana. No i teraz jestem na skupie, widzowie. To też i mleczarka jest chyba. Z tego co ja pamiętać, widzowie. Jezu, co to? Chyba ktoś się tam na CB, że Mimi radyjko przerywa. Mimi radyjko. Mimi. Mimi, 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 mimi. O, tutaj będę musiał zajechać. Co to jest? Krotoszyce? Ja nie znam takiej miejscowości. Jakieś krety. Kretoszyce, czy tam Krotoszyce? Duposzyce i tyle. Tu światełków nie mam, nie? W tej przyczepie, więc tam panie uważaj to sobie. Ale tu tutti się wjeżdża. Brama otwarta? A, zapomniałem, że oni bramy nie mają. Mówili, że tam z kopa wjeżdżą, nie? Belkę tam mi... Urła, nie przyjmują jej. No tu i rozbornik można sprzedawać. Kurde, leje mi się z nosa, widzowie. Chory na noc jestem, na wory. Na to rybki nie. Ktoś chyba tam na CB żygnął, widzowie. No i 10 koła moje. A jak tu wyjechać teraz na drugi jakiś wjazd? Macie tu belkę, panowie.
DJ Kamsu.
Kurna mać! Pod ciągnik mi wpadła, obaliłem ciągnik! Kurna jego mać. Może, dobra widzowie, widzimy się po cięciu, jak chłopaczki mnie tu postawią. Dobra widzowie, witam was już po cięciu, ja być tutaj tym moim fędziorem na gospie, już tam mnie chłopaczki postawili, lekko się olej prawie wylał. No ale już jestem i jadę talerzować. Widzicie, talerzówka od półgłoma. Ciekawe, czy to prawda, że sąsiadów nabytki albo na testy może? Wątpię. Nie wiem, czy paszowozy dają na testy. Pługi chyba dają.
No tak, to reszta nie wiem. Bo jeszcze dzisiaj będę w końcu, widzowie, w końcu od początku serii talerzował tą łąkę za gospą. Ja z tym nosem widzę, czasami brzmi, jak się zaciągam, jak jakiś żygający nosorożec. Brzmie. No teraz jak świnia. Kuźwa, kto tu jechał po tym moim wiedzie z kostki brukowej? I ktoś mi porył ciągnikiem, nie? I tam wywalił do lasu. Dobra, rozkładamy te talerze. Dobra, trochę widzę, wiecie, miedzy podbierzemy. Trochę miedzy podbierzemy, nie? Mi się nie skapnie na pewno. Oj, chyba za bardzo miedzę podebrałem, aż prawie na pole sąsiada weszłem. Tu nie będę podbierał ogródka. Tu no trochę za mocno, żebym podebrał. Będzie trochę trzeba podciąć trawką. Kurde, dobrze, tu nie ma nic zasiane, bo mnie zabił. Ło, jedzie. Siać. Rolnik z Hollywood. Wielki rolnik jedzie. Trzeba zjeżdżać mu. Kiguty i rurę, nie? Już tam podglądamy sąsiadów, co oni tam robią. Ledwo wjechał na pole, już coś grzebie w silniku. Widzicie, oczywiście ma 10 koła. Ciało jak butelka Coca-Cola. Kurna jego mać, talerzówka się zakleszczyła. Dobra, oczywiście patrzcie, widzę, tutaj takie technologie mam. W tym fendzie, że no mam tutaj te wasze całe te GPS-y, czy jakoś tak się mówiło. Ło kurna jego mać, sąsiady nowy ciągnik kupili, widzę. Kurna jego mać, jak się rozwijają. Kurna jego mać, widzicie? John Deere'a mają. Kupili sobie, kurde. Rozwojowi rolnicy. Bardzo ładnie.
I muszę jeszcze dzisiaj na dzierżawę jechać talerzować. Nie wiem, czy dam radę tym fendem, bo nie chcę mi się talerzować po tej dzierżawie. Nie wiem, bo najchętniej wziąłem do sąsiadów, żeby im pomogli, ale nie, tak czasu nie mają. Więc no, wątpię, to są minimalne szanse, żeby mi przyjechali pomóc. A tamten to się tym zetorkiem albo 30 to się zajedzie tutaj. Nie wiem, mi tam pomógł na dzierżawie. On jak wyszedł z sieczkarni, żeby się wysikać tylko po całym polu, no to powiedział, że mu kości tak strzelały, że myślał, czy on już jest dziadkiem, czy on już ten, czy on już zaczyna, czy on gnije. Ale patrzcie, jaka technologia w tym fendzie mam. Widzicie? Na poduchach jest kurde. O. To widzicie, na poduchach jest opuszczany. O, widzicie, jak opuszczam się na poduchach? Już nie chce mi się, widzę, wiadomo, takiego długiego bardzo odcinka nagrywać, bo no, widzę, że te takie bardzo długie odcinki się słabo trochę przyjmują też dla was. A mi się też to potrzebuje bardzo długo czasu, żeby nagrać taki długi odcinek. Więc wiecie, widzę, będę robił krótsze, ciekawsze. I będzie, mam nadzieję, że będzie więcej prac polowych. Bo chyba Rutek to jest siłacz, albo tam Kuba, bo chyba są Mariuszem Pudziano, chyba są Mariuszami Pudzianowskimi, bo tam oni podnoszą belkę jednym palcem. Owijaną. Kurna mać, czym sztrucle mieć. Ładny ten fędzior jest. Jeszcze jak się go na poduchach opuści, to jeszcze jest ładniejszy. Turbo. To jest Fendt turbo. <clears throat> No i dobra, jeszcze druga połowa pola. I no i mogę już Jechać dalej, talerzować, ja mi się tak nie chce talerzować. Ale no cóż, no niestety, no muszę. Jeszcze wiecie, no... Nie będę nagrywał wam też dłuższych odcinków, bo słyszycie mnie w ogóle inaczej. Wiem, że to pewno wam przeszkadza też, że ja tak gadam jak zapowietrzony Ursus. Gadam i wiem, że to dla was jest trudne też do oglądania, bo mnie prawie, że nie rozumiecie. Ja sam nawet czasami siebie nie rozumiem. I co chwilę mi z nosa leci i muszę sobie wycierać nos. I to jest dla mnie właśnie najtrudniejsze. I widzowie, będę dla was nagrywał krótsze odcinki. Z tego powodu, że będę nagrywał dla was po pierwsze krótsze odcinki, ciekawsze i więcej prac polowych na pewno będzie. A dłuższe odcinki się pojawią, jak ta moja choroba już wyparuje. Czyli kiedy to będzie, nie wiem. Na pewno nie wiem, poinformuję was. Na razie chyba zrobię taką przerwę od nagrywania, bo no wiecie, no te gardło mnie już, znaczy nie gardło, tylko nos mnie męczy strasznie. Z tym gadaniem jeszcze i mówieniem w ogóle wszystko to mnie męczy. I jak już, no to wiecie, będzie więcej ogarnienia poza odcinkami. Ale grobowa cisza jest, widzowie. Jak słyszycie? Grobowa cisza. To jest coś. Wykrykałem. Zaraz chyba jakiś łoś się z krzaków wyłoni. No. O tym mówiłem.
Halo, 19.
<coughs> Halo?
O, jest i Pawcio.
Jestem.
No, co tam robisz ciekawego, bo widzę, że ten coś...
Ten nowy nabytek testuję, talerzuję nim. Po oborniku.
O, ja już sieję, jak może O!
Właśnie. Aha, już się obudził.
19.
Halo, halo.
Oho. O, Jakub.
Co tam u was?
Halo? Nic.
Nic.
Nic ciekawego. Ja właśnie teraz talerzuję. Tak zwanie testuję nowy nabytek. Talerzówkę.
No ja dwa nowe.
No właśnie widzę, że nowy ciągnik i jeszcze pług nowy. Ciekawe, skąd na to pieniądze wziął.
Pewnie ukradł.
Się odkładało, to się ma.
No. Jak typowy Janusz to.
To jak się wszystko wywaliło na kredyty, to
No wypraszam sobie, ale nie miałem pieniędzy na Fendta, żeby zakupić.
mogę zbierać na Fendta.
Ale ja musiałem, ale tak, Fendta na Fendta było mnie stać, tylko że jeszcze plus osprzęt do tura, no to by mnie wyszło za moją kwotę, którą miałem. Plus jeszcze te maszyny, które do niego kupiłem, no to no. No tak wyszło. Rąsia, rąsia tam. Marcinku.
Daj mu tymi tylnymi roboczymi, zobaczymy, jak świecą. Jak zaświeci, to rzepak dojrzewa.
O, miesiąc wcześniej niż u sąsiada.
A ja to tylko takie żółtki mam.
O. Marcinek, ja zaraz tam do ciebie zajadę, to powiem ci coś. Pokażę ci coś.
No tak.
Wiadomo, nie opuszczę talerzówki. Patrz, jak te
Znając siebie, to ty byś to zrobił.
zapalisz, to rzepak u ciebie dojrzeje w 2 miesiące wcześniej niż u sąsiada. Ale jak te zapalisz, to u ciebie urośnie rok wcześniej niż u sąsiada.
Bombastycznie. No zapraszam, to mi pszenicę podrośniesz.
Czekaj, kurna, czekaj, żeby to ci nie ugnieść, bo to jeszcze nie wzrosło, to nie ugniecie się aż tak. Jadę, kurde, to miedzą tutaj. Jadę dalej talerzować, bo czas goni. Nie na darmo kupiłem Fendta i talerzówkę. Niedługo chyba wam będę widział, jak kończył ten odcinek, bo no, mnie męczy już nawet samo gadanie z tym nosem. Co chwilę muszę zaciągać się, żeby no, ciężko mi się bardzo oddycha z tym nosem, widzowie. Też słychać po mnie, naprawdę słychać po mnie, że jestem chory. Możecie sobie porównać poprzedni odcinek, są dwa odcinki wstecz, możecie sobie porównać jak mnie było słychać, a jak teraz mnie słychać. I no widzowie, chyba będę kończył ten odcinek, bo ja muszę jeszcze stalerzować wszystkie pola. A wiadomo, nie będę tego wam nagrywał, bo to bardzo długo zejdzie. I no i co widzowie, no i ja wam będę kończył ten odcinek już. Mam nadzieję, że no do zobaczenia w następnym i na razie cześć.